Dzień dobry, witam serdecznie w mojej kuchni i zapraszam do wspólnego gotowania. Dzisiaj przygotujemy ciasto na kefirze z truskawkami. Lekkie, wilgotne ciasto truskawkowe z delikatną kokosową nutą będzie doskonałą propozycją na deser lub na spotkania z przyjaciółmi. Ciasto jest szybkie w przygotowaniu, wystarczy piętnaście minut i już wstawiamy do piekarnika. Składniki do przygotowania ciasta: cztery jajka, dwieście gramów mąki pszennej, sto pięćdziesiąt mililitrów kefiru, sto pięćdziesiąt gramów cukru pudru, cztery łyżki drobnych wiórków kokosowych, pięć łyżek oleju, szczypta soli, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, dwie łyżeczki ekstraktu waniliowego, około czterystu gramów truskawek. Do jajek wsypuję cukier puder i dodaję szczyptę soli. Ubijam jajka na jasną, puszystą masę. Do ubitych jajek dodaję kefir, olej i aromat waniliowy. Krótko ubijam, żeby składniki się połączyły. Do mąki dodaję dwie łyżeczki proszku do pieczenia, takie z lekką górką. Mieszam proszek z mąką i przesiewam do masy jajecznej. Mąkę dodaję stopniowo w dwóch, trzech porcjach, za każdym razem delikatnie mieszam rózgą. Na koniec dodaję wiórki kokosowe.
Ciasto będę piekła w formie o wymiarach trzydzieści na dwadzieścia pięć centymetrów. Wykładam i wyrównuję. Na wierzchu układam truskawki. Ciasto wkładam do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza i będę piekła przez około trzydzieści pięć do czterdziestu minut do suchego patyczka. Upieczone ciasto zostawiam do lekkiego ostudzenia, a następnie wyjmuję na kratkę. Po wystudzeniu ciasto jest gotowe do podania. Delikatne i soczyste ciasto z truskawkami jest bardzo smaczne. Gotowe ciasto można posypać cukrem pudrem. Ja zrobiłam prosty krem twarożkowy. Do sera z wiaderka dodałam do smaku cukier puder i trochę startej skórki pomarańczowej. Link do tartej skórki pomarańczowej w cukrze podam w opisie. Mam nadzieję, że to szybkie ciasto będzie na stałe w Waszym letnim menu. Delikatność i idealna równowaga smaków sprawiają, że trudno poprzestać na jednym kawałku. Serdecznie polecam. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Zapraszam na następny. Do zobaczenia.